Siema, dzisiaj pokażę wam, jak zdominowałem Anarchię GG. Zabiliśmy dużo anarchicznych graczy, elytry i jakieś tam inne kille. Łącznie około zdropowaliśmy $1 000 000. W dzisiejszym odcinku też jest losowanie na elytrę. Wystarczy zostawić suba, łapkę, napisać w komentarzu swój nick i dołączyć na Discorda z opisu. Ja nie przedłużam, zapraszam do oglądania.
Czekać.
Jednego. Zabiję, zabiję, zabiję.
Ja pierdolę, ja pierdolę.
Kurwa, nie pierdolę, cwel na niewidce, kurwa, czekał na mnie.
Pojo, pojo,
Dialogłem, kurwa, z logoutem. Zajebiście mi się, kurwa, chce.
Serio?
Tak, kurwa. Ja pierdolę, cwel czeka na niewidce.
Dobrze.
Nie chce mi się.
Jest, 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 jest.
Zabiję, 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 zabiję.
Lagał idiota.
No idioto, co ty mi rzucasz dripy? Mam helkę, mam. Jest!
Już 31 stycznia o godzinie 18 na serwerze pals.gg startuje tryb One Block, a razem z nim konkurs budowania, w którym będzie do zgarnięcia aż 500 zł. Wejdź do gry, kop blok, pokonuj dungeonowe bossy, bierz udział w napadach, zarabiaj na farmach, zbieraj punkty prestiżu, a następnie razem z ekipą zbuduj najładniejszą wyspę i zgarnij prawdziwy hajs. Tylko uważaj, podczas kopania bloku możesz natknąć się na bombę. Poradzisz z nią sobie? IP oraz Discord serwera znajdziesz w opisie. Do zobaczenia!
Dobra, jestem na spawnie już.
Dawajcie, tam gdzie jest twierdza na prawo, jak jest twierdza to na prawo. Za twierdzą już jesteśmy.
Idę za prawo.
Siłka 2, dał mi siłkę 2.
Dobra.
Polizał.
Nice.
Jakaś nie wiem, to ty? Dobra, padnie, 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 padnie. No halo, ile ty to spuszczasz? Dawaj, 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 dawaj. Dobra, ginę, ginę, ginę. Dobra, dawaj, dawaj, do końca, do końca, do końca. Nie, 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 zginę, zginę, zginę. O kurde. 10 serc. Nie był dużo, dużo miał itemów. 3-9 mieszyk. Łapcie teraz bonus, jak trąba powietrzna pada w trapie.
3, 2, 1 i się wypierdolę pewnie. O kurwa.
To ty?
Kabylek, rzucaj bombę! Kabylek, rzucaj bombę! Kurwa! Kabylek!
Rzuć to bombę, bo ty zginiesz.
Nie wiem, kabylek śmieciu jebany! Nie wiem, kurwa, bombę żydzisz! Kurwa, idiota jebany.
Pierwszy tepek i Folana, ja pierdolę, co jest?
No mówiłem.
Nie ma.
Siedem wrótem padł.
Proszę, daj kilo Ibanie i mieczyk. Jest, dobra. Proszę, Ibanie zajebał na 100%.
I seta nie ma.
No ważne coś jest, ale bańkę niech mi da. Dobra, zajebiście. Dobra, idź do góry, idź, idź, tak. Idź do góry, do góry, do góry, do góry, do góry, do góry, do góry. Co on robi?
O.
Do góry, do góry. No do góry niech idzie, bo...
On ma jumpa chyba.
Nie ma. Dobra.
Nie podskoczył.
Poszedł do góry? Tak, dobra. No nie, no i jakiś cave. Do góry, idź do góry, idź do góry, idź do góry. Dobra, no i to mogę go zabić. To tak szybko. No i Furiana mieczyk i Furiana kill off. Ma jeszcze 10 sekund chyba.
Ej!
O kurwa. Odsuń się, odsuń się!
Perłę tyknij w niego!
Cyknęłem, dobra. Wyjebałem <laughs> kurwa cztery pery.
Ej, ja cię muruję i robię dripiankę.
Dobra, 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 no, no, no. To jest idealne miejsce na dripianę.
Halo.
Halo.
Skraszowało mi. Ej, dobra, zrzucam w palo, czekaj.
Dawaj no. On ma awka.
Tańcowała Petruszka z ry. Mitoman do sakiewki zawini podział.
Polizał.
Tutaj jest.
Chuj, skacze do ferca.
Wpadł do trapa.
O kurwa mać.
Wie?
Ej.
Zamurowałem.
Ten Zakrysery ma full itemy.
Ha, to jest ziomek.
On ma mało, bo był w trapie, dostał dripy. Mamy pieniądze.
On jest ma perę, ma dopiero.
No i gruby jeszcze skroił.
Czatersy. A na mieczyk. Dzięki. Jackpocik, tylko żeby teraz podnieść na mieczyk. Co on robi? Ej, co on robi? Polizał. Mam! O, jaki fart! Już wszystko by zabrał mi. Jaki fart! A na mieczyk i a na kill off. Jackpot. Ale wszystko, nie wiem, kto to zabiera, jakaś niewidka to zabiera, wszystkie, dobra. Jaki fart, że podniosłem te dwie części, zarąbisty kill. Totem ma, podoba mi się już ten gościu. Ty, Ramzes? Ramzu? Ona mieczyk, zarąbiście. Teraz tylko go zabić, jest 1 na 3, panowie, no ale mamy, wydaje mi się, że lepsze itemki od nich. Na kill off jeszcze ma. Trapik tu jest jakiś.
Zabiłem, zajebiście. I jeszcze epicki kluczyk. Ej, dobra, tak zagrałem 200 IQ. Tak 200 IQ zagrałem. Nagrałem? Ta, nagrałem, zarobiście. Jeszcze tego zabiję. On też ma dużo pereł chyba. Polizał? Znaczy tylko... Polizał. Ej, dobra, wystakowani byli we dwójkę, nice. Dobry tepek. Ej, ale oddaję teraz. Nie mam siłki. Pierwszy tepek Jana i nie mam siłki, no nie gadaj. No pisz do mnie tam ona może. Bania z podpaleniem? Ja pierdolę. Klata. Klata z regeneracją. Buty z tym! Ale mi spierdolił. No tam, ale... Chciałem go zabić. Nie trafiłem, kiedy robię loda. O ty kurwa. Dobra, mam go. Dobra, ej, w ostatniej sekundzie. Już by mi zlogał, już chyba antyloga, nie? On szedł chyba na spawna. Dobra, jaki fart. I have fluffy hair. Z totem, no nie. Dobra, minął mi antylogout, zobaczmy sakiewkę. Kill off, dwa kill offy? Nie wiem, chyba kogoś wcześniej zabiłem i... Mieczyk 39% i anarchiczny trident. Dobra, dużo kaski, mega dużo. <laughs> Co tak szybko? Taką tumkę? Polizał.